Cześć, nazywam się Łukasz Przechodzeń, witam Was w kolejnym odcinku siekierowych porad. Nie, żartuję, oczywiście rowerowych porad. Ta siekiera nawiązuje do Jacka z kanału United Cyclist, który jakiś czas temu, no tak w zabawny sposób rozwalał po prostu kaski przy pomocy siekiery. Ja dzisiaj siekiery nie będę używał, będę miał kilka kasków, w tym między innymi taki chiński kask z AliExpressu za dwadzieścia złotych, tam jeszcze kilka różnych moich starych kasków. Będę rozwalał, rozwalał kaski. Jakiś czas temu przygotowywałem odcinek o tym, jaki kask wybrać, jaki kask kupić i przyszedł mi do głowy taki trochę głupi, szalony pomysł, a może porozwalać te kaski. Mam tu już za sobą miejsce przygotowane, w którym te kaski będą rozwalane. Od razu jedna, jedno zastrzeżenie na początek. Nie bierzcie tego rozwalania jakoś całkowicie serio. Tak naprawdę te kaski, które są certyfikowane, są badane w specjalistycznych laboratoriach, na specjalistycznych urządzeniach i według tego jest sprawdzane, czy kask po prostu spełnia odpowiednią europejską normę. My tutaj to będziemy troszeczkę z przymrużeniem oka robić, ale jestem bardzo ciekawy, czy coś z tego wyjdzie. Za głowę posłuży nam arbuz, będzie on przykryty kaskiem, będzie leżał na miękkiej poduszce, które, która będzie troszeczkę symulować po prostu odrzut ciała, tą elastyczność ludzkiego ciała podczas uderzenia. Ja oczywiście wiem, że centralnie z góry to rzadko kiedy można czymś oberwać, ale ja już myślałem, że pokażemy taką właśnie ekstremalną wersję rozwalania. Zobaczymy, czy po prostu arbuz, ta nasza głowa, po prostu przeżyje i zapraszam do oglądania. Ok, czyli sprawdzam teraz kask z Lidla. W środku już jest nasz obiekt badawczy arbuz. No i patrzymy. O, oberwał. Jak pacjent teraz tutaj z tej opresji wyszedł? O, pacjent wyszedł cało. Kask w zasadzie może oprócz jakiegoś delikatnego pęknięcia w środku też, ale od razu uprzedzę, nawet delikatne pęknięcie kasku już w środku tak naprawdę dyskwalifikuje kask. Jest już w zasadzie kask do wyrzucenia, nie warto w ogóle nawet, nawet jeżeli to jest jakieś delikatne pęknięcie, nie warto w nim jeździć. W każdym razie arbuz wytrzymał. Ok, teraz mój stary dziesięcioletni Trek. W środku już jest arbuz, no i patrzymy. Dobra, poszło. Jak to wygląda, jak nasz pacjent przeżył operację? Pacjent przeżył w stanie nienaruszonym, troszeczkę tutaj poszło mocowanie od kasku i kask jest również lekko pęknięty w środku, tak naprawdę do wyrzucenia, ale najważniejsze, arbuzik przeżył. Ok, teraz nasz chiński My Friend z AliExpressu za dwadzieścia złotych. Arbuz jest już w środku, komora maszyny losującej jest już pusta, następuje zwolnienie blokady. To, o kolego, to już nawet nie trzeba było dużej inspekcji. Mimo że uderzenie Nie wydawało się zbyt mocne. Arbuz cały poszedł, ale wcale się nie dziwię. Powiem Wam dlaczego. Ten kask, mimo tego, że wygląda dosyć porządnie, on też już jest w środku tutaj pęknięty. Pokażę Wam. O, to jest kask, który... O, on w rękach dosłownie, on teraz gdyby nie był taki mokry, to poszłoby mi łatwiej, ale to jest kask, o. Okej, kask powinien przy uderzeniu pochłonąć energię, lekko się rozwalić, ale może no nie przesadzajmy, że ja, ja to sobie mogę... Także nie polecam totalnie kupować jakichś najtańszych za dwadzieścia złotych kasków w podejrzanych miejscach. Ja go kupiłem tylko i wyłącznie, żeby Wam pokazać, jak to działa. W normalnych kaskach jest też technologia in-mold, czyli ta e, powierzchnia tutaj zewnętrzna jest zintegrowana z, ze styropianem. Tutaj, jak widzicie, tego wcale nie było, bo to wcale nie jest zintegrowane. Lepiej dołożyć te dwadzieścia trzydzieści złotych, kupić chociaż kask. Słuchajcie, markowy z atestem można spokojnie za te czterdzieści pięćdziesiąt złotych kupić. On może nie będzie jakiś ultra wygodny, ultra przewiewny, ale przynajmniej będzie większa szansa, że się nie zachowa tak jak ten, który nie był wcale jakoś bardzo uszkodzony, no ale jak widzicie, w rękach się rozszedł, po prostu energię pochłonął i no arbuz jak wygląda, tak wygląda, tego nikomu nie życzę. Ok, słuchajcie, mój kask Treka nie wyszedł może z tej kolizji bez szwanku, lekko popękał w środku, ale arbuz, którego chronił, wytrzymał, nic mu się nie stało, także spełnił swoją robotę. Dzisiaj z nim mamy spokój. Chiński kask, ok, no ja go troszeczkę już tak teatralnie tutaj porozwalałem, ale w każdym razie zobaczyliście, zobaczyliście od środka, jak taki kask wygląda, w zasadzie jak nie wygląda. Więc badziewie do badziewia. Za chwilkę się jeszcze tutaj pobawimy z siekierą, z tym co nam zostało, bo został nam jeszcze jeden cały arbuz, więc za chwilkę sobie go zjemy. A ja Wam polecam po prostu kupować dobre, atestowane kaski, niekoniecznie najdroższe, ale po prostu atestowane. I dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!